The King dziewięćdziesiąt! Witam, kochani widzowie, tutaj, no jak myślicie, no pewnie to ja, The King dziewięćdziesiąt. Dzisiaj to jest już drugi poradnik.
Kingo, Kingo, ja?
No tak, i jeszcze Oktawian jest ze mną.
Halo, halo.
I, i, i to jest poradnik.
E, subskrybujcie stronę Certikona Wikinga, Alochy i Gordona.
Cicho bądź. Cicho bądź! Dobra, i to jest już cicho bądź.
Pamiętajcie.
I to jest już drugi odcinek z, z, z poradników.
Sorry.
Mm, dzisiaj pobieramy Minecrafta o tego. Widzicie? Takiego. Link będzie w opisie do jakiejś strony, ale lepiej robić to, co ja. Dobra. Wpisujecie w swoje go o g o nie jeszcze o g google kropka com Enter. Oj, co to? Co to jest? Co to się stało? Co to jest? Jakieś kubka. Dobra, wpisujecie jednak. O, tu mam takie coś. I wpisujecie tu tak. M, I, N, E, C, R, A, F, T, S, P, D, O, W, L, A, N, D. No Oktawian, z kim ty gadasz?
Certikonem.
Z Certiconem? No dobra.
Ale chcę dodać, dodaj go!
I kliknij.
Na dole!
No nie mogę. Nie! Nie! Dobra, Minecraft sypy Dowland. Enter. Teraz wyskoczy wam takie coś. Pierwszy link klikacie. Dobra. Klikacie Ma Minecraft sypy jeden exe. Klikacie pobierz. I Minecraft S P został pobrany. Ja tu jeszcze pokażę, żeby nie było, że kłamię. Chociaż nie, ja nie kłamię nigdy. Co? Oktawian. O, już się przełożyło. Witam po króciutkiej przerwie. Coś mi się zacięło. I teraz tutaj. O, zerkajcie. Ktoś do mnie wszedł. Dobra, znowu jestem. Ktoś mi weszł do pokoju. Teraz włączamy Minecraft sypy jeden.
O, i wskazuje wam takie coś. Tutaj wpisujecie swój nick. W moim przypadku. No nie! Certikon do mnie zadzwonił. No dobra, odbierzmy. Elo, Certikon. Coś właśnie nagrywam. <laughs> To dobra. Dobra, no i klikacie Enter Game. No dobra, i mam jest takie coś. Mojang. <laughs> Ech, dobra. O, i widzicie? No, i macie Minecrafta. No to komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. No, no to narcia. The end.